Siema, to Danio, to jest kolejny odcinek z oceniania kanałów widzów. Zapraszam do oglądania.
Yeah, you, you, you. California dreaming about you.
No dobra, yy, a więc właśnie to jest drugi odcinek z oceniania kanałów. Ym, jestem jeszcze trochę chory, no ale nagram wam to, bo już bardzo dawno nie było. Yy, dwudziestego piątego stycznia był ostatni odcinek, więc yy, kopiuję to, szybko wklejam, load comment zrobię i zobaczymy, kto teraz, yy, znaczy jakie kanały będę teraz oce- oceniał, nie? Trzy kanały będą, będę mógł ocenić, no i zobaczymy, kto to jest. Pierwszy, pierwszym kanałem mm, będzie Sowerek jeden trzy siedem. Mm, Pozdrawiam go, bo się tam z nim kiedyś klepałem na Highplayu. Niezła morda z niego jest, więc no. Wchodzimy na jego kanał, kurde. O. Sowerek, no cóż. I mogę powiedzieć tylko, o, awatar taki no, o, cztery na dziesięć, no bo takie S po prostu zwykłe, no to trochę słabo, jakbyś tutaj, nie wiem, jakieś jeszcze, ym, może jak, jak, jakiś, ym, na przykład skin z Minecrafta, czy jakiś na przykład tło z Minecrafta tutaj i takie S, to by było, myślę, bardzo fajne, albo taki właśnie y, pod kolor to, na przykład y, baneru, czy takie na przykład y, zielony na przykład, to byłś taki mm, tło z Minecrafta zielone na przykład, zrobił na zielono, no i takie S by było dobre, myślę. Baner, no już sześć na dziesięć może być. Yy, bardzo ładne tutaj. No, myślę, że fajne. Tutaj takie jeszcze przyciemnienia z boku. I tutaj taki sowerek jeden trzy siedem. Bardzo, bardzo fajne. Mm, zobaczymy tutaj M C H C. sześćdziesiąt jeden wyświetleń. sto osiem. Sowerek W S Daniel Play Games? What the fuck? Dobra. Ehm, sto osiem subskrypcji. Co? Yy, I po sześćdziesiąt wyświetleń. No, może być, może być nawet taka aktywność. Zobaczymy, zobaczymy, jak mnie on się tutaj zabił.
No więc tak. Ym, montaż może być, znaczy montaż y, fajny. Ym, podoba mi się montaż taki i prawie taki sam jak ja robię. Y, właśnie taki minecraftowy montażyk. Ym, jakość nie jest za dobra. To jest, się rozmazuje. Tutaj tego jakiś taki spikselowany jest. Yy, no ale no trudno chyba taką ja dobrą jakość teraz yy, mieć na filmach. Jeszcze YouTube to tą jakość spieprza też. Yy, no, myślę, że fajny kanał, polecam kanał Sawerka. Tutaj właśnie jakieś yy, też jakieś M C H C, jakieś tutaj na Highplayu, jakieś klepa, inwiaczek, jeszcze tutaj zabił inwiaczka ten Sawerek. No, myślę, że fajnie, fajny kanał. On tu nagrywa od, od roku, jakaś reklama serwera, skrypt. E, dobra. E, to w-, jedziemy z kolejnym kanałem. Dobra, kolejnym kanałem będzie... A, to, to ja. Grabiarz kropka p l. Nie będę tak teraz długo już, bo pięć minut to już trwa. Słabo trochę. siedemdziesiąt osiem subów. Yy, I tak, od razu awatar. No, słaby jest, dlatego że jest, jest taki napis jest. Na takim tle. No, słabo to wygląda trochę. Takie... Takie bez sensu w sumie. Taki zwykły ten awatar. Ja tutaj daję dwa na dziesięć, sorry. I banner. No. To już lepiej wygląda. Nawet o wiele lepiej. Yy, z tyłu jakieś tło fajne takie. Yy, zima tam widać, jakąś zimę, tutaj drzewka jakieś. Yy, to fajne takie kulki. <laughs> No i ten napis też jest fajny.
Myślę, że z sześć na dziesięć mogę dać, albo tak siedem na dziesięć. Myślę, że bardzo fajny tutaj banerek. Dobra, wletujemy tutaj właśnie do odcinków. <laughs> M jak Minecraft.
Hej, cześć, witajcie w drugim odcinku z M jak Minecraft na moim kanale. Jestem Grabiarz T V i na samym początku bardzo prosiłbym was o łapkę w górę i o subskrypcję, ponieważ to niezmiernie wspiera. A widzę, że ostatnimi czasy tutaj mamy... Y, idź, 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 tutaj chyba był nasz dom.
Mm, od razu y, tego, patrzę tutaj, że masz czterysta osiemdziesiąt p, a to jest bardzo, bardzo słabo. Nagrywaj siedemset dwadzieścia p co najmniej i y, będzie dobrze, bo ta jakość naprawdę wygląda słabo teraz na czterysta osiemdziesiąt p. Wszystko się rozmazuje, jest pikselowane, jest bardzo wszystko tutaj. E, nie ma mm, jakie, jakiejkolwiek tutaj ym, płynności na tych, na tych y, odcinkach. I jeszcze tutaj ciemno jest, po prostu zrób jakieś oświetlenie albo sobie zrób tam y, w ustawieniach y, jakość na y, tam na jaśniejszą, jaskrawą chyba, tak to się nazywa.
Y, idź.
Ym, no po tym odcinku stwierdzam, że te odcinki takie nie za bardzo są. Yy, miniaturki no mogą być, ale mogły być lepsze, bo tu jeszcze z Google yy, to ściągnąłeś, to jest tylko takie zwykłe te miniaturki, po prostu dodane yy, cyfra i tyle. No cóż, dobra. <clears throat> Yy, ten kanał, bo to mówiłem tutaj, awatar, awatar jest dwa na dziesięć, siedem na dziesięć, banner, a odcinki, no to jak widziałem po, po yy, tym jednym odcinku, no to mogę stwierdzić tak pięć na dziesięć. Dobra. No i lecimy z kolejnym kanałem. I to będzie Pan Arbuzek G T. O, znam go z komentarzy. Od razu mówię, że awatar jest fajny, bardzo tutaj fajnie zrobiony, taki minecraftowy yy, uśmieszek tutaj. Yy, minecraftowa głowa. Mm. Nie wiem, czy sam to zrobiłeś, czy z Google, ale... czy z Google'a, ale no... fajny. Mi się podoba akurat. Yy, Ym, awatar myślę, że yy, nawet siedem na dziesięć mogę zrobić taki, znaczy zrobić, yy, powiedzieć. I baner ładne, to jest ładne ogólnie, całe wszystko tutaj. No dobre, no dobre, mi się podoba jakoś tak, no mi się jakoś tak podoba. Może nie jest takie profesjonalne, ale mógłbym dać pięć na dziesięć, myślę, na taki baner fajny. Dobra, lecimy tutaj dalej. Specjalny subscriber. Właśnie, sto, sto, sto dwa suby. O, będzie tutaj tylko tego. To czekajcie. Mini vlog. To jest słabe, bo nie pokazuję tutaj yy, swojego głosu. Mógłbyś nim gadać, nie? O, tutaj też jakieś słabe trochę. Tam to mogę coś gadać na przykład, nie?
Mm. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy pod... Czy to nie? Nagrywa ze swoją mamą już tak. Kobieta. Dobra, nie.
Yy, dobra, siedemset dwadzieścia p jest dobre. Mm. No i ogólnie polecam się kupić lepszy mikrofon. Wiem, że ja mam jakiś gówniany, bo mi szumi, ale ty masz taki właśnie i to słychać jakby po prostu wy, jakbyś wyłączył to szumienie i tak zostawił, a to właśnie słabe. Lepiej, żeby się szumiało, no bo wtedy jest lepszy głos, no i się lepiej tego słucha. Yy, jako siedemset dwadzieścia p jest dobra. Yy, osiemdziesiąt cztery wyświetlenia jak na sto dwa suby to jest dobrze. Yy, tylko te łapki, tylko dziewięć, no słabe. Yy, no ale ja mam też puste suby, więc nie narzekam. Yy, dobra, myślę, że ba-, bardzo fajny kanał, wbijajcie właśnie też na kanał Arbuska i na te trzy osoby, tam Sowerek jeszcze był. Tam jakiś gruszka jakiś tam czy co. Yy, sorry, że nie pamiętam. Yy, no i cóż, yy, dzięki za oglądanie. To było na tyle. Yy, subskrybujcie, komentujcie i piszcie oceń mnie w komentarzach. Yy, o, grabiarz kropka p l, no grabiarz kropka p l to był. Piszcie o, oceń mój kanał, oceń mój kanał, bo oceniać yy, osoby samej nie będę, tylko jej, jej kanał. Dobra, dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć.